Szczęść Boże! Wracamy do spotkania z Anną Kaworek, czcigodną służebnicą Bożą, współzałożycielką Zgromadzenia Sióstr Michalitek. Piękną osobą, wspaniałą matką i siostrą. To prawda, że nie założyła własnej rodziny, bez męża, bez dzieci urodzonych przez siebie, była prawdziwą matką. Nie tylko dlatego, że dała dom i schronienie dziesiątkom dziewczynek sierocych, opuszczonych, ale że miała naprawdę serce matki, oddane, ofiarne, czułe, bardzo wrażliwe. Ze wspomnień sióstr, które pamiętały ją jako pierwszą przełożoną swoją, ze wspomnień byłych wychowanek, widzimy osobę niesamowicie dobrą i wrażliwą. Sama cicha, nie rzucająca się w oczy, a jednocześnie bardzo wrażliwa na to, co odczuwają i przeżywają inni. Jedna z sióstr opowiadała, że gdy przyszła do Michalitek jako kandydatka, zauważyła i odczuła wielką biedę, słabe pożywienie, ciemny chleb. Przełożona przyszła do niej kiedyś z kromką białego chleba i mówi: zjedz, bo u mamy takie jadłaś, zanim się przyzwyczaisz do tego ciemnego. Kiedy któraś siostra była chora, matka nie pozwalała jej stawać do pracy, sama ją odwiedzała, sama nosiła jej jedzenie. Zawsze starała się, żeby mimo biedy jakiś lepszy kęsek dostał się tej chorej. Siostry, żeby wybudować dom dla sierot, musiały chodzić i kwestować od domu do domu, od dworu do dworu, od parafii do parafii. To było bardzo upokarzające, trudne, wyczerpujące zadanie. Jak wychodziły na wiosnę, tak wracały jesienią do domu, gdzie czekała na nich Anna Kaworek. Zawsze, kiedy wracały, najpierw kazała im odpocząć, dbała o to, żeby nabrały sił, żeby poczuły się jak w domu. Tak, matka tworzy dom. Anna Kaworek umiała stworzyć dom, nawet jak jeszcze nie miały własnego budynku, nawet jak wynajmowały jakieś izdebki po wsi czy strychy. Czuły się w domu, czuły się u siebie, wracały do matki.
Kiedy Anna jeszcze w początkach zgromadzenia przeżywała swój kryzys i wyjeżdżała na Śląsk, nikt nie wiedział, czy wróci, może za wyjątkiem założyciela, który przeczuwał, że będzie miał w niej wspaniałą współpracownicę i pomoc, to wszyscy bardzo odczuwali jej brak. Dzieci niesamowicie przeżywały. Przy niej czuły się dobrze, czuły się bezpiecznie. Miała w sobie takiego Bożego ducha dobroci, który promieniował na innych. Umiała też w dzieciach odkryć ich talenty. Kiedy widziała, że ktoś jest do czegoś zdolny, starała się te talenty rozwijać. Długo żyła siostra Gabriela, która jako mała Helenka trafiła pod opiekę Anny Kaworek. Miała pięć lat, kiedy przyprowadziła ją babcia po śmierci mamy Helenki. Siostra Gabriela przeżyła w zgromadzeniu sto osiem lat. Dużo, ale do końca wspominała swoją matkę, swoją przełożoną z wielką czcią, szacunkiem i miłością. To jest taki przykład realizacji swojego powołania w sposób świadomy i bardzo odpowiedzialny. Anna Kaworek nie była osobą bezwolną. Pamiętajmy, że jej życie przypada na koniec dziewiętnastego, początek, pierwszą połowę dwudziestego wieku. W Europie są już znane prądy feministyczne. Ich jednak początki, ich kształt był zupełnie inny niż dzisiaj nam się kojarzy słowo feminizm. Kobiety musiały zacząć y, walczyć o swój byt, o przetrwanie. Wiemy, że po czasach i powstań narodowych w Polsce, kiedy y, mężczyźni ginęli i później w czasach zaborów i czasach pierwszej wojny światowej kobiety były zdane na siebie. Wielu mężczyzn po prostu zabrakło. Mężczyzn, którzy dbali o, o byt, kobiety dbały o ognisko domowe i trzeba było brać życie w swoje ręce. To rodziło inne potrzeby, wyzwalało e, inne postawy u kobiet także. Anna nie jest też bezwolną e, osóbką, która chce się gdzieś ukryć w klasztorze. Kiedy zderzyła się z rzeczywistością, w jakiej przyszło jej żyć, i biedą, i trudami, i przeciwnościami, ona potrafi świetnie się odnaleźć w tej sytuacji. Świetnie to nie znaczy, że bez trudu, że bez bólu, że bez cierpienia. Jak można się cieszyć po ludzku, kiedy śluby zakonne nie, strój zakonny nie, dom nie, a tylko ciężka praca, trud.
i ciągle kłody pod nogami. Siostry zgromadziły materiał na budowę domu i przyszła pierwsza wojna światowa i wszystko im skradziono. I zaczynały od początku. Jak dalej ufać, że można? Jak się nie poddać? Co może być źródłem takiej siły? Anna umiała dodawać nie tylko siostrom takiego zaufania, ale i dzieci przy niej czuły się spokojne i bezpieczne. Prowadziła je czasem do grobu księdza Markiewicza i mówiła: tu jest nasza pomoc, módlmy się, dzieci. Potrzebujemy wsparcia, Ojciec nasz już jest w niebie. Uczyła ich tej wiary, uczyła zaufania, ale uczyła też nas, nas dzisiaj tego, co jest nam potrzebne, że święci są też po to, żeby z nimi wejść w relacje, żeby nam pomagali, nie tylko poprzez to, że możemy się przyglądnąć ich wspaniałym postawom, ale żeby nam pomagali poprzez to, że się za nas modlą, że się wstawiają, że, że możemy się do nich zwracać, że przecież nie umierają ci, którzy odchodzą z tego życia w Chrystusie, że są blisko Niego. Kiedy zmarła Anna Kaworek, siostry pozostały oczywiście w wielkim smutku, bólu. Zgromadzenie dopiero się kształtowało, od zatwierdzenia minęło raptem osiem lat. Były kandydatki, były dziewczęta różne, przychodziły, zgłaszały się, niektóre trzeba było odesłać. Pewnego razu e, przybiegła do sióstr rano znajoma, która czasem przychodziła, odwiedzała, wspierała, ale przyszła z samego rana ku zdziwieniu sióstr, więc została zaproszona na wspólne śniadanie i w czasie tego śniadania rozglądała się, przyglądała się kandydatkom, przyglądała się postulantkom, które tam były i po śniadaniu zwróciła się do przełożonej, mówiąc: tej proszę nie odsyłajcie, ona jest może słaba fizycznie, ale będzie dobrą siostrą. A skąd pani to wie? Wiele razy śniła mi się wasza matka, Anna Kaworek, pokazywała mi taką osobę i dzisiaj ją rozpoznałam. To też był dowód, że nawet po śmierci czuwała nad siostrami, czuwała nad tą gromadką. Ale ja to mówię w czasie przeszłym, to nie znaczy, że dzisiaj już tego nie czyni. Doświadczamy jej opieki, wsparcia i nie tylko my, siostry. Tam, gdzie jest znana, gdzie ludzie wchodzą z nią w relacje, doświadczają wielu łask.
Owszem, modlimy się o cud, cud potwierdzony przez Kościół, aby służył do jej beatyfikacji, ale przychodzi wiele podziękowań, wiele łask otrzymanych za przyczyną Anny Kaworek. Sama jestem świadkiem jednej z takich łask. Kiedyś spotkałam małżeństwo, które od kilku lat starało się o dziecko, o potomstwo. Już zaczynali tracić nadzieję, że jeszcze kiedyś będą mieć dziecko. I wtedy mówię, módlmy się razem do Anny Kaworek. Za jej przyczyną prośmy o potomstwo dla was. Podjęliśmy taką modlitwę, podjęły siostry w zgromadzeniu nowennę za przyczyną Anny Kaworek. Prosiłyśmy, żeby tam u Pana przyczyniała się, aby, aby to małżeństwo mogło cieszyć się dzieckiem, mogło cieszyć się potomstwem. Trzy miesiące po rozpoczęciu tej nowenny otrzymałam telefon. Jola spodziewa się dziecka. Będziemy mieć dziecko. Ich syn urodził się dwudziestego dziewiątego września. To jest uroczystość świętego Michała Archanioła, głównego patrona naszego zgromadzenia. I powiedzieli wtedy, już teraz nie mamy wątpliwości, dzięki komu urodził się nasz syn. Takich podziękowań mamy wiele. Myślę, że ta, dla której Chrystus w dzieciach był kimś tak bardzo ważnym, nadal ze szczególną troską i czułością myśli o dzieciach, o tych narodzonych i tych upragnionych. Dlatego wiele rodzin, małżeństw przyjeżdża, żeby modlić się za swoje dzieci przy jej grobie w miejscu piastowym. Wiele modli się o narodzenie swoich dzieci, kiedy długie lata nie mogą doczekać się potomstwa. Myślę, że warto i z tego powodu poznać Annę Kaworek, żeby mieć w niej takiego sprzymierzeńca w tych naszych modlitwach do Boga, tę, która nas wesprze, która także te nasze prośby będzie zanosić i która nadal z troską myśli o każdym dziecku. Świętość została w jakiś sposób potwierdzona przez to, że życie Anny Kaworek zostało uznane za heroiczne. Heroiczne pod względem jej wiary, nadziei i miłości. Kościół uznał heroiczność jej cnót. Ale nadal wypraszamy taki namacalny, konkretny cud, który mógłby służyć do jej rychłej beatyfikacji. Bardzo Was też prosimy o taką modlitwę.
O modlitwę swoimi słowami, zwyczajną, codzienną, ale też o modlitwę tymi słowami, którymi Kościół się modli, którą teraz odczytam, odmówię, żeby można było w czasie tej modlitwy wypowiedzieć swoje własne słowa, własne prośby, własne pragnienia. Boże w Trójcy Jedyny, uwielbiamy Cię za dar Twojej służebnicy, Matki Anny Kaworek, której serce rozmiłowane w Tobie rozpaliłeś ogniem miłości do dziecka biednego i wszystkich potrzebujących oraz dałeś jej moc wiernego trwania pośród przeciwności. Racz ukazać przez nią potęgę Twojej dobroci i miłości i obdarzyć ją chwałą ołtarzy. Przez jej wstawiennictwo udziel nam łaski, o którą prosimy Cię z ufnością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Żeby jeszcze lepiej poznać Annę Kaworek, można sięgnąć po książki jej poświęcone. Jest kilka biografii napisanej na jej temat, powstały książki naukowe i książki popularne. Jedną z takich książek, do których warto sięgnąć, jest pozycja Cecyliana Niezgody, Cicha bohaterka. Jest pozycja taka bardziej beletrystyczna, akurat mojego autorstwa, Dom w cieniu skrzydeł. Taka książka do poduszki, przy której się nie zmęczymy, a której zobaczymy taką żywą postać, pełną różnych też wątpliwości, czasami rozterek, ale ufną, oddaną, kochającą. Świętość Anny Kaworek na co dzień była podyktowana taką jedną prostą zasadą, regułą, żeby nie robić przykrości Panu Jezusowi. To nie chodziło o modny dzisiaj rozwój osobisty, żeby być wspaniałym człowiekiem, żeby osiągnąć satysfakcję, żeby zrealizować swoje ambicje. Ta świętość to taka bardzo prosta zasada, żeby nie robić przykrości Panu Jezusowi. Komu nie chcemy robić przykrości? Temu, kogo kochamy. Każda wyrządzona nawet mimowolnie przykrość boli osobę wyrządzającą także, bo rani osobę kochaną. W takim prostym zdaniu, w takiej prostej zasadzie widzimy wielką miłość Anny Kaworek do Jezusa Chrystusa.
Uczmy się od niej takiej prostej świętości, takiej prostej zasady, jak codziennie przeżyć różne wydarzenia, spotkania, relacje, żeby nie robić przykrości Panu Jezusowi. Zaczęłam mówić o uczniach, którzy powiedzieli, że trzeba mówić o świętych, że trzeba się od nich uczyć. I muszę powiedzieć, że uczniowie czasem mnie pytają, czy kogoś lubię. Mają potrzebę bycia kochanymi. Chcą się o tym przekonać, upewnić, jakby mało im było tego, że okazuję im szacunek, że ich słucham, że z nimi rozmawiam. Chcą jeszcze potwierdzenia, chcą słów tak, bardzo Cię lubię, kocham Was. Chcą, jak, jak tego potrzebują. Każdy człowiek potrzebuje miłości, ale każdy człowiek też realizuje się przez dawanie miłości, przez kochanie innych. Życie zakonne to jest taki wspaniały obszar dodawania miłości. Każdego dnia, każdemu. Co się dzieje, kiedy są kryzysy w świecie? Chociażby ostatnio, kiedy przeżywaliśmy problem, na przykład rok temu, kiedy rozpoczęła się pandemia, brakowało ludzi do pracy. Prośba do sióstr zakonnych. Ostatnio spotkałam człowieka, który wyszedł ze szpitala i mówi: szkoda, że w szpitalach nie pracują siostry zakonne. Potrzebujemy ludzi wolnych w sercu, którzy nie chcą robić przykrości Jezusowi, którzy kochają drugiego człowieka ze względu na Chrystusa, bo taka miłość tylko może być zdolna do ofiary, do poświęcenia, do rezygnacji z siebie, ale taka miłość uszczęśliwia, daje wielką wolność. A Jezus, jak mówiła Anna Kaworek, ma więcej niż rozdał i nie da się prześcignąć w hojności.